27 stycznia w Mścięcinie delegacja władz samorządowych i Zarządu Gminy Wyznaniowej Żydowskiej z przewodniczącym Maciejem Narkiewiczem-Jotką złożyła kwiaty i znicze pod obeliskiem poświęconym pamięci ofiar pochodzenia żydowskiego, które zginęły w obozie koncentracyjnym Stutthof. 27 stycznia to Międzynarodowy Dzień Pamięci o ofiarach Holokaustu. To data szczególna. Tego dnia w 1945 roku został wyzwolony obóz koncentracyjny Auschwitz-Birkenau, w którym Niemcy pomordowali ponad milion ludzi. Został on utworzony jako obóz koncentracyjny w połowie 1940 roku. W 1942 stał się jednym z ośrodków ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej, czyli planu niemieckich nazistów wymordowania Żydów, którzy zamieszkiwali obszary okupowane przez III Rzeszę.